Dzień dobry, witamy Państwa z Muzeum Archeologicznego w Poznaniu, z wystawy Tu powstała Polska. Ponieważ w tym roku festiwal w Lądzie nie mógł się odbyć w Lądzie, zapraszamy do obejrzenia kilku zabytków właśnie z lądu pochodzących, które znajdują się na naszej wystawie. Temat tegorocznego festiwalu w Lądzie obejmuje twórców, dzieła i fundatorów. My natomiast chcielibyśmy powiedzieć, że twórcy to nie tylko budowniczy wielkich katedr, czy malarze fresków, czy słynni drzeworytnicy. Byli to też zwykli ludzie, którzy tworzyli przedmioty czasami codziennego użytku, a czasami, można tak powiedzieć, niecodziennego, czyli różnego rodzaju amulety. No i tutaj na naszej wystawie prezentujemy amulety właśnie pochodzące z lądu. Jednym z nich jest grzechotka z guzkami, wykonana z gliny. To jest ta grzechotka najbardziej po prawej stronie, która ma wymiary 5-6 cm i pochodzi z X wieku. Drugim z takich amuletów jest kieł dzika. To jest ten amulet najdalszy od nas, najbardziej na górze, który z kolei pochodzi albo z X, albo z XI wieku. Trzecim naszym zabytkiem jest również amulet, najprawdopodobniej myśliwski, wykonany z poroża, na którym jest przedstawione wyobrażenie łasiczki. Ten amulet pochodzi z XI-XII wieku. Zabytkami z lądu będą przedmioty takiego użytku codziennego, na przykład igła kościana, która jest wydatowana na XI do XIII wieku. Już takie datowanie nam mówi, że przez tak długi czas tego typu igły były używane. Choć oczywiście znamy z tego czasu również igły metalowe, na przykład wykonane z brązu. Oprócz przedmiotów codziennego użytku wśród znalezisk archeologicznych można spotkać też przedmioty mówiące o tym, jak ważne dla średniowiecznego człowieka były gry i zabawy. I tutaj mamy na przykład pionek szachowy wykonany z poroża, Pochodzący oczywiście z lądu i datowany na XII do XIII wieku. Ważnym środkiem transportu w średniowieczu był koń. O tego konia należało dbać, oczywiście wyczesywać grzywę z różnych na przykład pasożytów, z różnych części roślin, które mogły się tam zaplątać, wyczesywać też sierść. I tutaj do takiego czesania koni służyło zgrzebło. Tutaj mamy u nas na wystawie zgrzebło wykonane z kości, pochodzące z lądu, wydatowane na XI-XII wiek. Wśród przedmiotów metalowych codziennego użytku również mamy zabytki pochodzące z lądu. Jednym z nich jest tak zwane krzesiwo ogniwkowe, wykonane z żelaza i datowane na XI-XII wiek. Również ciekawym znaleziskiem są żelazne nożyce kabłąkowe, które mogły na przykład służyć do cięcia materiału czy różnych innych surowców o chronologii od X do XII wieku, co mówi nam właśnie również, że bardzo długo ten typ nożyc był w użyciu. Mniej częstym znaleziskiem na stanowiskach średniowiecznych są różnego rodzaju klucze. I tutaj z lądu mamy przedstawiony klucz haczykowaty z tordowanym trzpieniem i kółkiem, wykonany z żelaza. To jest ten klucz zupełnie po prawej stronie, największy z prezentowanych zabytków, zakończony takim właśnie haczykiem. Datowany na X do XI wieku. Wspominaliśmy o tym, że twórcy średniowieczni nie tylko tworzyli wielkie dzieła, również przedmioty codziennego użytku. Mówimy sobie, że to nie tylko katedry, ale oczywiście o kościołach należy również wspomnieć. I tutaj u nas na wystawie również znajdują się zabytki pochodzące właśnie z kościołów, taki jak fragment szybki witrażowej z takim ornamentem rozetek wykonany ze szkła. Stanowił oczywiście część wielkiego witraża. Nie wiadomo dzisiaj, jak ten witraż dokładnie wyglądał, ponieważ zachowały się tylko fragmenty. Pochodzi ten fragment szkła z XII do XIII wieku. Obok również widzimy jeszcze mniejszy fragment zielonej szybki witrażowej, również tak samo datowany, oraz fragment ramki witrażowej wykonany z ołowiu, który spajał fragmenty szkła w całość.
Ostatnim zabytkiem, który chcielibyśmy Państwu zaprezentować, pochodzącym z lądu, jest płytka fryzowa wykonana z gliny z wyobrażeniem ptaka. Została ona wykonana w XII wieku. I tym akcentem chcielibyśmy zaprosić do zwiedzania naszej wystawy.